Ja chcę to nagrać. Jesteśmy nagrywający się. Dzień dobry, to my. Jestem Busem, a ze mną dzisiaj jest Vesper, czyli Jan.
Witam. Dokładnie.
I Jan, Janku, ty będziesz grał
Dragonem.
Dragonem, jak, jak sławny Monkey D.
Tak.
Dragon.
Tak, aczkolwiek jest to zbieżność przypadkowa, bo dopiero trzy dni temu mi uświadomili to, że to jest to samo imię. <laughs> Znaczy, nie tak, żebym ja nie pamiętał o tym, ja pamiętałem, tylko gdzieś mi to wypadło z głowy.
Mhm. Jasne, ale jesteś Dragonem, to jest imię, czy to jest pseudonim?
To jest imię.
To jest imię, czyli z chrztu mu dali Dragon.
To jest imię. Tak.
Dobra. A jakieś nazwisko rodowe?
Nie mam, ponieważ pochodzę z Shandi i na dodatek jestem Shandaninem, znaczy pochodzę z Kaipei.
Mhm.
Z Kaipei jestem Shandaninem. Tam nie ma nazwisk. Z racji tego, że nie ma nazwisk, no to jest tylko imię.
Ja jakby z jednej strony tak, z drugiej strony nie, bo na przykład jest też Pary Pery, który ma na imię Pary, a na nazwisko Pery. Więc
Owszem, aczkolwiek to jest inne plemię. Nie zapominajmy o tym.
tak, u, u, Skypian, u Skypian chyba są nazwiska, u Shandian nie ma, u Shandian są klany, z tego co pamiętam.
U Shandian nie. Tak, są klany.
A ty, a ty jesteś Shandianinem, więc twoje skrzydełka są zagięte bardziej do góry z tego tam niż u Skypian.
Mhm.
W sensie kształt skrzydeł u tych plemion też, też, też ma znaczenie, więc tak, tak.
Tak. Tak, skrzydełko zagięte do góry.
E, czyli Dragon z niebiańskiej wyspy. Kolejny niebianin w załodze.
Mhm.
E, no dobra, ale to powiedz mi, e, bo z tego co pamiętam, z tego co rozmawialiśmy, ty e, z tej wyspy wyruszyłeś w podróż mm, naukową, można powiedzieć. Żeby się...
Nie, nie, ja wyruszyłem wbrew swej woli.
Nie. Tak?
Ja wyruszyłem bez, tak, tak, ja wyruszyłem bez, wbrew swej woli. No niestety, było, będąc dość małym chłopcem, bardzo lubiłem pewną dziewczynkę.
Aha.
No i specjalnie dla niej zbierałem ziemię, jak gdyby tą prawdziwą ziemię, tak, czarną ziemię, na której można sadzić rośliny.
Mhm.
No a że to jest święta ziemia, którą zajął E, N L, to tak trzeba było dość się skradać.
No.
No i raz niestety zapędzi, zapędziłem się delikatnie za daleko, no i mnie dorwali.
Okej. Można powiedzieć, że jesteś kolejnym niebianinem, który uciekł z nieba za sprawą Enela.
Tak, tak, na to wychodzi niestety. Albo stety.
Albo stety. To myślę, że to, to prawda.
Jak wiemy, wspólny wróg łączy.
Myślę, że tutaj wspólny wróg bardzo mocno połączył Dragona z Perym Perym.
Mhm.
Yy, a powiedz mi, <clears throat> bo nasza przygoda zaczyna się na północnym morzu, na North Blue. Jak to się stało, że Dragon, Shandianin ze Skypiea, która jak wiemy lewituje nad Grand Line, znalazł się na północnym morzu?
Mhm.
E, no, musielibyśmy się, myślę, że cofnąć do momentu, w którym z tego, y, z tej wielkiej chmury zaczynałem spadać.
Mhm.
Bo y, śmierć była niechybna, gdyż y, nie byłem do końca świadom i możliwości tego, co się ze mną dzieje, kiedy leciałem w dół.
Tak.
No i na szczęście złapali mnie ludzie, którzy potem okazali się no, wojownikami również, tylko już nie takimi jak moje plemię, a wojownikami o wolność, o rewolucję.
Mhm.
Na dole, na całym tym świecie One Piece'a nazywa się to Armią Rewolucjonistów.
To prawda.
Z racji tego, no, pomaga, że no, musiałem się wyleczyć, no i przy okazji musiałem się nauczyć nowych rzeczy o tym świecie. Oni też nie chcieli mi zostawić samopas. No, trochę z nim podróżowałem, trochę im pomagałem, aż w końcu dotarłem do North Blue.
Czyli można powiedzieć, że przez jakiś czas byłeś takim trochę szeregowym kolegą rewolucjonistą. Żeby nie powiedzieć towarzysz, żeby nie powiedzieć towarzyszem.
Tak, małym wywrotowcem.
Tam są koledzy, koledzy rewolucjoniści.
Dokładnie.
E, dobra, a,
Tak, mały wywrotowiec Dragon.
a powiedz mi, mały wywrotowcze Dragonie, no, ty nie jesteś mały, ty jesteś no, przeciętnego wzrostu istota, z tego co pamiętam.
Wiesz, jest wedle zasad rozmiar medium, aczkolwiek jest on dość wysoki.
Mhm.
Jest szczupły, nie jest mocno zbudowany.
Tak, tak, tak.
Raczej taki giętki.
To, to wiadomo. Ale powiedz mi, jak, no bo imię ze chrztu Dragon, no ale jednak szef rewolucjonistów też Dragon. Jak y, rewolucjoniści na to zareagowali? Czy, czy była jakaś wielka zbieżność tutaj? Czy było to mylone? Czy nadali Dragonowi niebiańskiemu jakąś inną nazwę przez to?
Wiesz co, sprawa wyglądała dość śmiesznie na, na początku z ich strony. Ja po prostu nie wiedziałem, dlaczego się śmieją. No ale jak to wyglądało, no to każdy może się domyślić. Jak gdyby tak mały chłopak spadł z nieba, no to nazywali latającym smoczkiem.
Mhm.
Nieraz w dowcipach ci bardziej uszczypliwi, no faktycznie gdzieś zostawiali mi pod poduszką albo dając mi mały jakiś prezent, dostawałem faktycznie smoczek, tak?
Aha, czyli byłeś takie rewolucyjne bobo.
<laughs> Tak.
Trochę tak, jasne.
Nie dorosły smok, a mały smoczek dla dzieci.
Tak, i potem po prostu yy, będąc, wydaje mi się, że w szeregach rewolucji, po prostu w tej północnej armii rewolucjonistów, yy, stwierdziłeś dosyć tego dobrego i oddzieliłeś się od nich, żeby na własną rękę yy, trochę się skierować z powrotem na Grand Line, wrócić do domu, smok zemsty, tak?
Mhm.
Coś w tym rodzaju?
Po części, jak gdyby rewolucjoniści obiecali, że wyzwolą wszystko, tak? Łącznie nawet z tymi podniebnymi wyspami. Ja nie mogłem czekać.
I nie podobało mi się do końca no, traktowanie ich.
Jasne.
Tak? Znaczy lubiłem, tak, jak się ze mną rozbawili, jak mi tam faktycznie tłumaczyli wiele rzeczy, opiekowali się mną, ale co jakiś czas się pojawiał ten smoczek i to tak, no skończmy to już.
Mhm. I to jest, i to jest takie fajnie, fajnie, ale y, jednak, y, jednak dajcie spokój, tak? Jestem już duży.
Tak, tak, trochę tak, jestem samorosły.
Mhm. I a w takim razie, w takim razie skąd droga pirata? Y, czy y, to jest związane z, właśnie z tym, że chciałeś już na Grand Line i tam po prostu wyzwalać niebiańskie wyspy za, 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 za cenę życia?
Yy, No odpadała na pewno droga Marine.
No to prawda, Marine raczej, raczej odpadali.
Jak gdyby nie, z tego co poznałem, tak jak poznałem ten światowy rząd, marynarkę, no to a, nie, jednak nie.
Mm, bo zindoktrynowali cię koledzy rewolucjoniści, myślę, więc tutaj raczej odpadała droga Marine.
Tak, tak, tak to wyglądało. E, No i pirat wydawał się najbardziej sensowną opcją. Jak gdyby cały czas przeciw rządowi marynarki, co zgadza się z indoktrynacją, jednocześnie zachowanie pewnej wolności, którą daje piractwo.
Mhm. No. Tak, to piractwo jest rozumiane jako ogólnie droga wolności i swobody, więc myślę, że tutaj tak.
Mhm.
A powiedz mi takie pytanie, no bo kapitan załogi Złotej Chmury, Pary Pery, też jest niebianinem, też ma na pieńku z Enelem, też w zasadzie został strącony z niebiańskich wysp na Blue, a w zasadzie na Grand Line, ale potem go, jego z kolei marynarka wywiozła na Blue.
Mhm.
Więc można powiedzieć, że do tego waszego spotkania dążyliście z części wspólnej, po czym z dwóch różnych stron.
Tak, tak.
Jak to spotkanie w twoim wyobrażeniu wyglądało, przebiegało? Czy było zaskoczenie, że jest inny niebianin na powierzchni Błękitnego Morza? Czy była, nie wiem, wspólne picie w barze i żalenie się na Enela, czy...
Ym, Trochę, nie pierwsze, a zdecydowanie drugie. Jak gdyby wytłumaczyli mi, że faktycznie czasem są ci y, Sky People, tak, ci skrzydełkowi ludzie na, e, na, na ziemi, co prawda bardzo częściej występują na Grand Line, e, ale faktycznie w barze spotkałem się z Perry Pepinem, e, z, per, z Parry Perry.
Mhm. I tam myślę, że na, na skutek dyskusji, o ty też cierpisz przez Enela, ja też cierpię przez Enela i zgodziłeś się pełnić w załodze rolę głównego rusznikarza.
Dokładnie, dokładnie rozmawiali. Tak, zgadza się. Aczkolwiek chciałbym nadmienić jedną rzecz, e, bo Perry i ja staliśmy po dwóch stronach frontu tak naprawdę.
Ale bardzo...
Jak gdyby nasze plemiona do góry się nie dogadują. A tutaj udało nam się też znaleźć nić porozumienia.
No tak, ale to... Tak, ale tutaj jest y, ta, to niedogadanie y, Sky Tribe'u, y, Skypians i Shandians wynika przede wszystkim z Dwóch różnych y, pojęć, z dwóch różnych mm, światopoglądów na temat tego, y, kim są i kim jest Enel.
Mhm.
Y, Skypians byli tak bardzo mocno ulegli Enelowi, podczas gdy Shandianie byli wojownikami i nie chcieli dać sobie narzucić tej, tej uległości.
Tak, jak gdyby cała afera rozchodziła się o ziemię, <laughs> będąc na morzu, uznaliśmy, że to jest tutaj ziemi w bród i nie ma już sensu walczyć.
Tak.
Jak gdyby możemy równie dobrze zanieść tą radosną nowinę, że jest możliwość zdobycia więcej ziem niżej.
Tak. I to myślę, że to jest taka trochę mm, przyjaźń ponad podziałami, wspólny wróg, y, wspólne dziedzictwo y, i, i hop do przodu.
Dokładnie.
Czyli wracasz y, do domu, można powiedzieć, właśnie jako członek Piratów Złotej Chmury, a powiedz mi, y, czy ten powrót do domu jest związany właśnie z twoimi celami? Jakie są w ogóle cele Dragona jako, jako istoty?
Wiesz, Dragon jest bardzo młodym chłopakiem, jak gdyby, no, mając szesnaście lat nie możesz powiedzieć, że jest on osobą dorosłą, jak gdyby wchodzi dopiero w tą dorosłość. Więc cały czas jest naznaczony tym, że ma potrzebę udowodnienia wreszcie, że nadaje się do czegoś, no i chce się poczuć jednością.
Jasne.
Niestety jest on w swoim plemieniu, był przynajmniej uznawany, bo nie wiadomo jak oni teraz traktują go, za zmarłego zapewne, jako czarna owca.
Mhm.
Jeżeli zobaczysz sobie na Shandian, to są wojownicy, którzy nie boją się starcia bezpośredniego, którzy <laughs> używają czasem bardzo ciężkiego sprzętu.
Ja wiem, wiem.
Dragon z drugiej strony nie jest aż tak silny i woli, preferuje walkę na dystans, przez co no, u siebie nie był zbyt lubiany za bardzo, ba nawet wyśmiewany. No teraz chce wrócić jako nie tylko bardzo dobry rusznikarz, który może tworzyć dla siebie ekwipunek, gdziekolwiek się pojawi, ale przede wszystkim jako strzelec.
Mhm.
Jako strzelec, jako snajper, strzelec wyborowy.
Jasne. I mm, to jest, to jest cel, być tym takim wielkiej klasy rusznikarzem. A marzenie, czy ono się łączy z tym celem bezpośrednio, czy to jest jakieś yy, dodatkowe marzenie, które za tym idzie?
Mhm.
W ogóle yy, Dragon o czymś marzy, tak marzy, marzy.
Wiesz co, najbardziej w chwili obecnej marzy o tym, by jego umiejętności były docenione i w Skype'i, ale, ale nie chodzi o to, żeby ktoś podszedł i powiedział, dobrze ci pisałeś. Chodzi o to, żeby wszyscy go zobaczyli, żeby <laughs> wybudowano mu pomnik równie wielki jak tego wielkiego bohatera, którego wszyscy tak wielbimy.
Hmm? Jasne. Yy, bo mm, znaczy chcesz być takim trochę mm, Kitetsu yy, rusznikarzy z tego co.
Wielkim kowalem.
Mm, nie kojarzę.
Kitetsu, Kitetsu był wielkim kowalem mieczy.
Mhm.
A ty chcesz być wielkim rusznikarzem, jakby co najmniej, co najmniej tego samego kalibru.
Tak. Tak, zgadza się. Dokładnie.
Dobra. To już, to już przynajmniej coś wiemy. Jak w ogóle odnajduje się Dragon w załodze z tym, że no, jesteś wojownikiem i jesteś pod rozkazami Skypianina z tego drugiego plemienia, którym twoi ludzie do tej pory trochę pogardzali za ich taką właśnie spolegliwość wobec opresji Enela.
Mhm.
Jak Dragon czuje się wypełniając polecenia takiego? Ja rozumiem, że już ta, ta przyjaźń ponad podziałami to mamy ustalone, ale to jednak w jakiś sposób tam się odbija na, na serduszku.
Mhm.
Chciałbym od tej strony zastanowić się.
Tak. Mm, wiesz co, y, y, pozwolisz, że najpierw zamknę okno, bo tutaj za bardzo wieje.
Czy w ogóle... Pewnie.
Przy okazji polecamy, jesteś patronem, jesteś super.
<laughs> Tak, tak, dobrze.
Y, wiesz co? I w plemieniu, i w armii rewolucjonistów ktoś musiał rządzić. Jak gdyby ktoś musiał mieć ostatnie zdanie.
Aha, czyli uznajesz...
Z racji tego, że Perry jest pierwszy i to on zaprosił mnie do załogi, no to ja muszę tego zdania słuchać.
Jasne.
Jak długo będę tego słuchał? To zależy, w którym momencie zaczniemy zabijać, y, dzieci na ulicach w Krwawym Szale.
A miejmy nadzieję, że nie zaczniemy. Hmm.
Dokładnie.
Nie, nie, w porządku. Czyli to jest takie uznanie łańcucha dowodzenia, po prostu, że wychowanie najpierw po prostu w wojowniczym plemieniu, później służba jako żołnierz rewolucyjny, czyli po prostu jesteś żołnierzem, można powiedzieć, Parego.
Tak.
W pewnym sensie.
Dobrym znajomym żołnierzem, tak? Przede wszystkim...
Tak. Znaczy, zakład, zakładam, że w obrębie oddziału żołnierze też są ze sobą znajomymi, więc jeżeli powiem, że Dragon jest żołnierzem Parego Perego, no to wiele nie skłamie, mam wrażenie.
Y... Mhm. Nie pomylisz się, dokładnie.
Tak. Hmm. Czy jakieś ciekawostki tutaj nasuwają ci się? Yy, na przykład ostatnio widzowie pytali nas o ulubione jedzenie.
Y, wiesz co?
Czy są jakieś tutaj yy, fakty, które chciałbyś sprzedać?
Mhm. Mogę ci sprzedać taki fakt, że, y, Dragon urodził się w tym sa-, tego samego dniu, w którym umarł, y, Kalgara, czyli ten wielki wojownik.
A, jest to, tak, jest to ciekawy fakt.
To jest ciekawy fakt, który warto nadmienić. Jeżeli chodzi o jego ulubione jedzenie, y, jest to nowe jedzenie.
Czyli,
Jeżeli jest coś innego niż co pojawiło się na stole, pierwszy, pierwsze po to sięgnie Dragon.
czyli tak, czyli taki jesteś trochę nastawiony właśnie na eksperymenty kulinarne.
Jakby szuka nowych rzeczy.
A powiedz mi, bo Pary Pery jako kapitan, ja wiem, że to jest kolejne pytanie, które zaczyna się, bo Pary Pery, ale ponieważ jest kapitanem, no to część jego, część, część pytań do nowych osób jest przez pryzmat tego, jakie mają relacje z kapitanem.
Tak. Mhm.
Więc tym, tym się chciałbym zasłonić. Jest użytkownikiem broni bardzo niecodziennej, ponieważ jest to karabin napędzany dialem, czyli muszlą. Jak to się ma do tego marzenia Dragona o byciu światowej klasy rusznikarzem? Bo on to sobie naklepał sam. Czy Dragon się jakoś planuje mieszać w konstrukcję Kaigary, czyli tej, tej strzelby na wodę?
Wiesz co, jest to pomysł, o którym Dragon nie, nie myślał wcześniej. Jak gdyby nie spodziewał się, że można to zrobić i z chęcią na przykład ten karabin sprawdzi. E, uważam, że, ja uważam jako Dragon, no, że mm, ten pomysł może się opłacać, bo wykorzystanie diali tutaj na, na dole jest bardzo nikłe i jest to przewaga, która zdecydowanie może nam pomóc.
Mhm.
Dodatkowo, no, zazdro. Ma karabin na diale, jak gdyby pamiątka z domu jednocześnie. Ja mam zwykłą wiatrówkę. <laughs> Jedyne co, to mogę sobie przypomnieć o chacie. A on faktycznie ma coś, to jest nie dość użytkowe, to jednak coś wskazuje, nie?
No tak, basic, basic pellet. Pewnie. Myślę, że ostatnie pytanie, które, które chciałbym tutaj zadać dla Dragona, to czy uważasz, że One Piece istnieje? Wielki skarb Złotego Rogera gdzieś tam rzeczywiście czeka.
Tak. Jak gdyby ja uważam, że One Piece jest jak najprawdzi-, naj-, jak najbardziej prawdziwy. Jak wiemy, no, król piratów miał niezwykły statek, miał niezwykłych ludzi w tej załodze i ci ludzie mogli w tym One Piece'ie również zostawić bardzo ciekawe materiały, które są pożądaniem Dragona. Jak gdyby tworzenie idealnej broni nie może odbyć się bez znalezienia One Piece'a.
Czyli nie tylko skarby, ale także wiedza, którą pozostawiła za sobą yy, załoga Oro Jackson.
Mhm. Tak, no nie wiadomo, co tam jest na końcu. Mówi się o wielkim skarbie, ale no skarb może być pieni-, wie-, może być skarb wiedzy, może być skarb materialny, tak? Jak gdyby pieniędzy.
No, a jak pamiętamy, załoga Rogera znajdo- znalazła się również na Skypiea, ponieważ był pieczęć, był, był pieczęć w Ponglifie napisana przez Rogera, więc wydaje mi się, że niebiańscy ludzie mogli słyszeć o One Piece i na tej podstawie uważam, że możesz rzeczywiście wiedzieć, że wiedzieć lub wierzyć, że One Piece rzeczywiście istnieje i dążyć razem z Barrym Perrym do tego.
Mhm. Jak nie niebiańscy ludzie, to jeszcze armia rewolucjonistów, nie?
Tak.
To, to też.
No, Armia rewolucjonistów jakby w, jakby w konkretnym celu. W sensie, gdyby wszystkie zasoby armii rewolucjonistów zaprząc do poszukiwania One Piece, to prawdopodobnie udałoby się im przed dowolną załogą piracką ten One Piece znaleźć.
Zapewne tak, to prawda.
Zapewne tak, więc rewolucjoniści, nie jestem pewien, czy wierzą w istnienie One Piece, no środki by im się przydały, tak, ale to już jest trochę gdybanie i gryzienie kanonu. Gdyby...
Ja myślę, że mają ważniejsze sprawy, żeby
Myślę, że tak. Myślę, że, że po prostu ważniejsze sprawy ich, ich powstrzymują. Aczkolwiek gdyby rzeczywiście ruszyli po, po skarb, to myślę, że trafiliby do niego pierwsi.
Dobrze, wydaje mi się, że to jest wszystko, chyba że masz jeszcze coś do dodania od siebie na temat Dragona, Janku.
Mm, mam nadzieję tylko, że Dragon da radę pojawić się jak najczęściej.
No, ja też mam nadzieję, że, że się uda jak najczęściej to przeprowadzić. Tak jak mówiłem już kilkukrotnie wcześniej, główny, główny miąższ naszego projektu ruszy pewnie od kwietnia. Wtedy spróbujemy zapewnić rozrywkę na wysokim poziomie, jak zwykle naszymi sesjami. Ja tymczasem dziękuję Ci bardzo za ten krótki wywiadzik, w którym się pojawiłeś.
Dziękuję tobie.
Ja postaram się to szybciej na YouTubki, żeby inni mogli to zobaczyć. I co, Janku, dziękuję Ci bardzo, do zobaczenia przy stole.
No, do zobaczenia.